Treny to cykl dziewiętnastu utworów, w których Jan Kochanowski wyraża swój głęboki smutek po stracie ukochanej córeczki. Wielkie mi uczyniłaś pustki w domu moim, moja droga Orszula, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną malutką duszą tak wiele ubyło. Jan Kochanowski, bywale z dworów magnackich. Po latach spędzonych w centrum wydarzeń politycznych postanawia osiedlić się na stałe w podradomskiej wsi Czarnolas. Poszubia Dorotę Podladowską, z którą ma sześć córek. Lata w Czarnolesie upływają w rodzinnym szczęściu. Przerywa je śmierć dwóch córeczek, Hanny i Urszuli. Szczególnie śmierć Urszulki, która miała zostać dziedziczką jego talentu literackiego, boleśnie dotknęła poetę. Reny są niezwykle dramatycznym dziełem. W pierwszych ośmiu utworach tego cyklu Kochanowski opisuje wdzięczną postać córeczki, jej niezwykłe uzdolnienia oraz rozpacz rodziców po jej śmierci. Zgwałciłaś niepobożna śmierci oczy moje, czem widział umierające miłe dziecię swoje. Widziałem kiedyś trzęsła owoc niedojrzały a rodzicom nieszczęsnym serca się krajało. Pisze Kochanowski w temie czwartym. Środkowe treny, poczynając od dziewiątego, są świadectwem zwątpienia Kochanowskiego w systemy filozoficzne, którymi był dotąd zafascynowany. Rozczarowała poety filozofia stoicka, która wymaga szczególnej dyscypliny uczuć. Stoik nie mógł pogrążać się w smutku, i okazywać żalu wobec jakichkolwiek krzywd i niepowodzeń. Kochanowski z rozgoryczeniem wyznaje, że ta mądrość stoików nie uchroniła go przed cierpieniem, a w terenie dziewiątym nawet pozwala sobie na ironię pisząc, kupić bycie mądrości za drogie pieniądze, która jeśli prawdziwie mienią, wszystkie żądze, wszystkie ludzkie frasunki umiesz wykorzenić. Poetę nie pociesza nawet myśl, że urszulka została zaliczona w ołków albo że Harot przewozi ją do Podziemnego Królestwa. Trend dziesiąty kończy się błagalną prośbą do córeczki, aby w jakiejkolwiek postaci pojawiła się przed ojcem. Gdzieśkolwiek jest, jeśliś jest, litur żałości. Zwróćmy uwagę na zdanie, gdzieśkolwiek jest, jeśliś jest. Wyraża ono zwątpienie poety w życie pozagrobowe, a więc w prawdy wiary chrześcijańskiej. W kolejnych trenach poeta żali się, że to dzieci powinno opłakiwać swoich rodziców, a nie odwrotnie. Pragnie, tak jak Orfeusz, zejść pod ziemia, aby odszukać swoją kochaną córeczkę. Już sam nie wie, gdzie znaleźć pocieszenie. Era to złotowłosa i ty wdzięczna lutni. Skąd pociechę w swych troskach biorą ludzie smutni? Uspokójcie na chwilę strapioną myśl moją, póki jeszcze kamienny w polu w słup nie stoją. Żali się w trenie 15. Tren siedemnasty jest przełomowy. Kochanowski godzi się ze swą rozpaczą i łzami. Wyznaje, że gdy serce boli, płacz jest naturalną reakcją. Uważa, że rozum w walce z bólem duszy nic nie pomoże. Jedynie ingerencja Boga może uleczyć ból. My, nieposłuszne Panie, dzieci Twoje, szczęśliwe czasy swoje rzadko cię wspominamy, tylko rozkoszy zwykłych używamy. Wyznaje poeta w trenie osiemnastym, a kończy go pokornie słowami. Wielkie przed Tobą są występki moje. Lecz miłosierdzie Twoje przywyższa wszystkie złości. Użyj dziś, pani nade mną litości. W ostatnim trenie dziewiętnastym pojawia się matka poety. Pojawia się we śnie z uszulką na rękach. Przyszła do syna, aby ukoić jego ból, gdyż jest zaniepokojona ogromem jego cierpienia. Z nutą pretensji mówi do Jana – Czyli nas już umarłe macie zastracone? Zapewnia syna, że Urszulka żyje między aniołami, że się modli, że jest w niebie szczęśliwa. Uświadamia mu, że dzięki przedwczesnej śmierci dziewczynka uniknie wielu rozczarowań życiowych, cierpień i bólu. Nie od rozkoszy poszła, poszła od trudności, od pracy, od frasunku, od łez i od żałości. Zaś o niebie, tak mówi matka do poety, tu troski nie panują, tu pracę nie znają, tu nieszczęście, tu miejsca przygody nie mają, tu choroby nie najdziesz, tu nie masz starości. Na koniec mówi do Jana, zgryte są pańskie sądy, co się jemu zdało najlepiej, żeby się też i nam podobało. Gdy matka znika, poeta nie jest pewien, czy był to sen, czy też jawa. Ostatni tren ma wymowę głęboko chrześcijańską. Matka uświadamia synowi, że przekonanie humanizmu renesansowego o wielkiej mocy i możliwości działania człowieka oddaliło go od chrześcijańskiej pokory. A tylko zgoda na wyroki boskie i pokorne ich przyjęcie może dać spokój sercu i pocieszenie w bólu. Treny Kochanowskiego różnią się od klasycznych trenów, które poświęcane były osobom ważnym, wysoko postawionym w hierarchii społecznej. Te klasyczne treny charakteryzował uroczysty, podniosły styl. Tymczasem Kochanowski poświęcił swe treny malutkiej dziewczynce. Ale nie tylko na tym polega nowatorstwo trenów Kochanowskiego. W jego trenach bohaterem pierwszego planu jest sam autor. A w mniejszym stopniu zmarła córeczka. Lektura tych utworów pozwala czytelnikowi poznać cały wachlarz uczuć i przemyśleń autora, który jakby na naszych oczach dokonuje przywartościowania poglądów i fascynacji, którym ulegali artyści renesansowi. Trzeba też wspomnieć o tym, że treny Kochanowskiego mają ogromną wartość literacką, jak zresztą cała twórczość tego poety. Jan Kochanowski, obywatel wykształcony na europejskich uniwersytetach, bywalec dworów, a nawet sekretarz króla Zygmunta Augusta, wprowadził do polskiej literatury wytworny styl pisarski. Jest twórcą polskiego języka literackiego opartego o najlepsze wzorce antyczne. Sam Adam Mickiewicz, 250 lat po śmierci Kochanowskiego, podkreślał, że języka poetyckiego uczył się właśnie od mistrza Jana.